To z jakiej to bajki?
A ja nie wiem.
Welcome to the Enchanted World of...
Welcome to Classic. Bo jakieś zamki Natka będą. To takie bardzo podobne jak w Legolandzie, tylko w Legolandzie były z klocków. A tutaj są takie, wiecie. O, jak fajnie.
O, tam jest kopalnia.
No.
Krasnoludek. O, a tam zaplątanej włos.
Super, co? A, to jest Śnieżka, Królewna Śnieżka, zobacz. Królewna Śnieżka, Natka i Baba Jędza.
A tam jest, y, no...
A tu ciasteczkowy potwór.
A tam y, jest roślinka.
No, a tam roszpunka. A, masz rację, że roszpunka. A tu jakiś ten... O, syrenka, Natalka, zobacz. Syrena.
Gdzie?
Syrena, no to jest zamek Syreny. Arielka, gdzieś to musi być.
Comment? Comment? La, la,
To była Ariela.
Non, mais tu prends, tu vois la
A teraz jest jakiś... O, płyniemy sobie przez jaskinkę.
O, tam jest...
Tam pójdziemy do tego statku. A tu jest chyba jakaś królowa zimy? Nie wiem. Zobaczymy, co to jest.
O, a tutaj królowa śniegu.
A. Nie, nie wiem, co to. Pierre de l'Aube. Nie wiem, co to jest.
Czy to my znamy taką bajkę?
Nie znam.
To jakaś francuska.
Et toucher la neige.
Chyba tak.
C'est la vraie neige.
Nie znam w ogóle tego.
Là, c'est le
A tu, Natka, zobacz, tu patrz, kochanie.
Chloé,
Nie wiem. Ale jakieś domy, jakaś o Baba Jadze, coś, jakiś wilk, nie wiem, co to, jakiś potwór.
C'est ça. Ah, wiem, to jest ten tamtej bajki. Lui sur le...
Tylko nie wiem z jakiej.
Tam jest jakaś bajka.
Chyba inne są te bajki na
O, tam takie pomarańczowe kwiatki ładne, ja cię kręcę.
Nakręć, to się zapytamy, jakie tutaj to wrzosy.
Ale śliczne.
Tam musi być jakiś horror.
Czekaj, jeszcze tu nakręcimy. Śliczne te kwiaty. Aladyn! Aha, bo to jest Aladyn, okej. Okay. O, to my gdzieś pływamy, słuchajcie.
O.
To jest niezłe, Naćka, zobacz. Teraz patrz.
To jest o Aladynie.
No. Tak. Tu jest Aladyn. O, Fajne.
Lampa była.
A tu jakiś też strumień macie. Tak.
Tam też jest o Aurorze chyba. Jest o Aurorze.
Tak?
Chyba.
Fajne. A nie, tu jest też jakiś Artur. Legenda o jakimś Arturze. I, a, i o tym mieczu w kamieniu, wiesz.
A, to jest taki...
Tak, o tym mieczu w kamieniu, no. A tutaj to my... A tu Piękna i Bestia, Natalka, zobacz.
No. Ça, c'est c'est le château de qui? Ah.
Śliczne. A tam jakiś zamek wielki, wow.
To, to tam pewnie...
No właśnie.
Tam jest chyba też Aladdin.
Tak, zaraz zobaczymy, co tam jest.
Mi się
Ale ładne, co?
Ah, d'accord, bah oui. Czemu się... On est arrêté là.
O, koniec.
Ah non, je vais faire avant.
Tam chyba jest wysiadka i tam gdzieś wysiadka to...
Bartek jest pawilon na dole, może wskoczymy na koło.
Et il y a des roues dans le... Il y a des, il y a des pièces.
Nie, może pawilony to się nazywa, może nie. Jak myślisz? Pawilony?
C'est quoi ça?
Mm.
Euh, j'ai oublié comment ça s'appelle. Tu vois, euh, celui-là avec l'embouteillage.
No piękny jest.
To może my też chodźmy na ten statek piratów, to może Pole spotkamy.
Non, on va faire le labyrinthe.
No dobra, Michał.
Mais j'ai pas envie.